Znajdujemy się w miejscowości Celej. To jest nieduże sołectwo, około stu mieszkańców. Sama miejscowość Celej jeszcze mniejsza, około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu mieszkańców. Ale bardzo aktywni mieszkańcy postanowili kilka lat temu zwrócić się do Rady Gminy z apelem, z wnioskiem, aby w tej małej miejscowości pojawił się obiekt użyteczności publicznej, świetlica wiejska. Argumentowali w ten sposób, że chcieliby, chcieliby mieć takie miejsce, w którym mogliby się spotykać, które mogłoby służyć do organizacji, organizowania różnego rodzaju wydarzeń w sołectwie, tych publicznych, związanych z zebraniami wiejskimi, z jakimiś wydarzeniami ważnymi dla danej miejscowości, ale też dla samych mieszkańców, różnego rodzaju wydarzenia kulturalne, festyny, wydarzenia związane z organizacją uroczystości rodzinnych, urodziny, imieniny, tego typu uroczystości. Spotkało się to z dużym zrozumieniem ze strony Rady Gminy. Radni postanowili przyjąć takie duże zobowiązanie, taki duży program związany z budową kilkunastu świetlic w gminie Stoczek Łukowski, właśnie w tych najmniejszych miejscowościach, tak aby każdy mieszkaniec gminy Stoczek Łukowski miał dostęp do budynków użyteczności publicznej.
Czekaliśmy bardzo długo, jesteśmy bardzo wdzięczni. Wdzięczni panu wójtowi, dziękujemy na ręce pana wójta, dla całej Rady Gminy, dla wszystkich, którzy się przyczynili do powstania tego budynku. Budynek jest w pełni wyposażony, mamy kuchnię wyposażone, mamy salę, także jeszcze nie było otwarcia, a już imprezy się odbyły, z czego mieszkańcy bardzo są zadowoleni. Otwarcie będzie dwudziestego ósmego maja, wszystkich zapraszamy, o godzinie piętnastej jest przewidziana msza święta, a później część artystyczna.